Widziałem jednak po ich oczach, że otrzymały już wytyczne, by fotografie z tej właśnie audiencji traktować z ostrożnością, ponieważ nie są przeznaczone dla każdego. Bywałem u nich jednak wystarczająco często, by nie miały wątpliwości, że i tym razem chodzi o to, co zwykle, czyli najpewniej o zdjęcie jakiegoś burmistrza z Niemiec, który stał w trzecim rzędzie nieopodal papieża. Przyjrzałem stykówki, z początku nic nie zwróciło mojej uwagi. Podobizny były zbyt małe, by je rozpoznać. Popatrzyłem więc na nie w wypróbowany już sposób i okazało się, że szczególnym zainteresowaniem cieszyła się fotografia numer tysiąc sto trzydzieści sześć. Odszukałem ją na arkuszu i zdrętwiałem. Przecież dobrze znam tego mężczyznę. Teraz już się domyślałem, co zaszło. Wyszedłem stamtąd i wsiadłem na wespę, wiedząc doskonale, dokąd muszę pojechać. Kościół Santa Maria dei Monti znajdował się jakieś piętnaście minut marszu od mojego mieszkania przy Koloseum. Chodziłem tam czasem na niedzielną mszę z całkiem świeckich względów. Kilka kroków dalej mieściła się najlepsza, w moim przekonaniu, rzymska restauracja, biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości. Przy Via Panisperna za stosunkowo niewielkie pieniądze można było najeść się ryb do syta. Tymczasem nie wiedziałem nawet, jak nazywa się proboszcz tej parafii. Niesamowity był oczywiście ksiądz Andrea. Pamiętam, że zwróciłem na niego uwagę, bo stał przy ołtarzu w ciemnych okularach i ze słuchawkami, dzięki którym był w stałym kontakcie z proboszczem. Czasami wygłaszał kazanie. Po kościele poruszał się używając laski, niekiedy pomagała mu jakaś młoda kobieta, był niewidomy. Ten bardzo zaangażowany młody ksiądz zajmował się wcześniej grupą dziewcząt i chłopców, którzy mieli problemy z narkotykami. Pomógł im wyjść z nałogu, niektórzy z nich podobno nawet zgłosili policji, kto sprzedawał im narkotyki. Ale nie jestem pewien, czy naprawdę tak było. Natomiast pewne jest to, że kiedy dwudziestego pierwszego grudnia dziewięćdziesiątego trzeciego roku ksiądz Andrea Palimades zaparkował swój samochód przy Via degli Annibaldi, napadła go zgraja gangsterów, którzy pobili go tak brutalnie, że na skutek obrażeń głowy stracił wzrok. Młody, szczupły mężczyzna z brodą o typowej rzymskiej fizjonomii, z perspektywy Niemca wydawał się wręcz stworzony do tego, by występować w tragedii greckiej.